Karygodny błąd polskich sędziów. To oni uratowali FC Barcelonę, a Virgil van Dijk nie jest lepszy. Wielki błąd najlepszego obrońcy na świecie. Ja jestem Mateusz, witam was w środę po pierwszej kolejce fazy grupowej Champions League, a w tym filmie powiemy jeszcze na temat. Chelsea przegrała na własnym stadionie. Sytuacja przed meczem PSG z Realem Madryt. Rafael Varane o transferze Neymara. Ernesto Valverde o Ansu Fatim. David De Gea podpisał nowy kontrakt z Manchesterem United, a bramkarz reprezentacji Szwecji Olsen o odejściu z AS Romy. Tyle osób dołączyło do nas przez ostatnie 2 dni, tak więc witam Was na naszym kanale. Zachęcam do ocenienia tego filmu tam na dole. No i muszę Wam się pochwalić, że wygraliśmy drugą polską ligę, czyli w kolejnym sezonie zagramy w pierwszej lidze, no i oczywiście potrzebujemy wzmocnień. Więc jeżeli chcesz nam pomóc, zapraszamy do naszego klubu Landrinki, a jeżeli nie masz jeszcze konta w grze Football Team, link do rejestracji znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania. Wczoraj wystartowała pierwsza kolejka fazy grupowej tej edycji Champions League. Tak prezentują się wyniki wczorajszych spotkań. Inter zremisował z Slavią Praga po 1. Spotkanie Olympique Lyon z Zenitem zakończyło się takim samym wynikiem. Ajax Amsterdam pokonał 3-0 Lille. Benfica Lizbona przegrała z RB Lipsk 1-2. Valencia pokonała w Londynie Chelsea 1-0. Borussia Dortmund bezbramkowo zremisowała z FC Barceloną. Napoli pokonało Liverpool 2-0, a w ostatnim meczu padło aż 8 bramek. Salzburg pokonał Genk 6-2. Oczywiście o każdym spotkaniu mówić nie będziemy, ale zajmiemy się starciem Napoli z Liverpoolem, BVB z Barceloną, Chelsea z Valencją oraz Salzburgu z Genk. Zaczniemy od spotkania we Włoszech. Napoli na własnym stadionie podejmowało obecnego zwycięzcę Ligi Mistrzów, czyli Liverpool. Niestety w tym meczu od samego początku nie zagrał ani Arek Milik, ani Piotr Zieliński. Jednak Napoli zagrało naprawdę bardzo dobry mecz. Ich bojowe nastawienie było widać od samego początku. Podeszli do graczy Liverpoolu bez żadnego strachu i po 9 minutach mogli już prowadzić, ale Lozano, który dobijał piłkę do siatki, był na pozycji spalonej. Gra była szybka, dynamiczna i co najważniejsze atrakcyjna dla kibiców. Jednak w pierwszej połowie nie zobaczyliśmy ani jednej bramki. W drugiej części gry uderzenie Mertensa z woleja obronił Adrian. W 66 minucie Carlo Ancelotti wprowadził na boisko Piotra Zielińskiego. Cały czas gra była wyrównana. W 83 minucie Napoli dostało rzut karny od arbitra. Callejon prawdopodobnie nie był faulowany i sędzia podjął złą decyzję, ale tego już nie zmienimy. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem tutaj był faul. Jedenastkę wykorzystał Mertens. W samej końcówce fatalny błąd popełnił Virgil van Dijk. Podał piłkę do własnego bramkarza, ale za słabo. Wtedy futbolówkę przejął rozpędzony Llorente i pokonał bramkarza. Przy okazji tego meczu powiemy jeszcze o spotkaniu Salzburgu z Genk, którzy są grupowymi rywalami Liverpoolu i Napoli. Salzburg zagrał naprawdę świetny mecz, zdobywając 6 bramek. Jednak w kontekście spotkań z Liverpoolem czy Napoli nie mają za wielkich szans. Mimo tak wysokiej wygranej nie jest to drużyna takiej samej klasy jak choćby Napoli i jedyne, o co powinni walczyć w tej grupie, to o zajęcie trzeciego miejsca.
Partnerem tego filmu jest oczywiście serwis Obstawiamy. Zachęcam osoby pełnoletnie, aby odwiedziły ich kanał, bo tam właśnie wleciał film o kuponie na dzisiejsze spotkania Ligi Mistrzów, a można wygrać naprawdę trochę kasy, tak więc link macie w opisie filmu. Na Signal Iduna Park Borussia Dortmund zagrała z FC Barceloną. Każdy wie, że na własnym stadionie BVB jest niezwykle skuteczne i to udowodnili wczoraj, kiedy nie dali się Barcelonie i zremisowali mecz. Oczywiście bukmacherzy stawiali na Blaugranę i chyba każdy logicznie myślący większe szanse dawałby hiszpańskiemu klubowi. Od początku obie drużyny zagrały bardzo uważnie. Barcelona ograniczyła fantazję do minimum i za wszelką cenę nie chciała popełnić błędu, aby gospodarze nie czuli się zapewnie. Borussia grała szybką piłkę i starała się właśnie tymi szybkimi podaniami dostać się pod pole karne Barcelony. Jednak jedna, jak i druga defensywa była bardzo czujna. W pierwszej połowie nie zobaczyliśmy ani jednego trafienia. A właśnie jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem. W tym meczu od pierwszej minuty zagrał Ansu Fati i tym samym stał się najmłodszym graczem FC Barcelony, który zagrał w meczu Ligi Mistrzów. W 55 minucie Nelson Semedo sfaulował Jadona Sancho w polu karnym. Rumuński arbiter bez zastanowienia wskazał na wapno. Jednak gola nie było, ponieważ ter Stegen obronił uderzenie Marco Reusa. Jak jednak pokazują powtórki, rzut karny powinien zostać powtórzony i nie ma co do tego najmniejszych wątpliwości. Po pierwsze, zanim Marco Reus dotknął piłkę, bramkarz Barcelony nie dotykał chociaż jedyną nogą linii bramkowej, a po drugie dwóch piłkarzy Barcelony za szybko wbiegło w pole karne. Jako sędziowie od wideopowtórek w tym meczu zasiadali Polacy Szymon Marciniak i Tomasz Kwiatkowski. Żaden z nich jednak nie nakazał powtórzyć jedenastki, a jest to karygodny błąd, przez który prawdopodobnie Borussia zaremisowała to spotkanie. Po chwili na boisku pojawił się Leo Messi, który zastąpił Ansu Fatiego. Barcelona miała też duże szczęście, że zremisowała to spotkanie, bo w dalszej części spotkania to piłkarze niemieckiego klubu kontrolowali grę i oddawali uderzenia na bramkę. Trafili nawet w poprzeczkę. Tak po tym meczu powiedział Ter Stegen oraz Antoine Griezmann. Mecze poza domem gra się inaczej, jest więcej presji, a rywale grają z większą pewnością siebie. Dużo kosztuje nas tworzenie sytuacji i zdobywanie goli. To wszystko trzeba poprawić. Ciężko jest przewidzieć, co zrobi Reus, ponieważ zawsze zmienia kierunek. Miałem przeczucie, że strzeli właśnie w tą stronę. Cieszę się, że udało mi się zatrzymać ten strzał. Ostatnim spotkaniem, jakim się zajmiemy, jest starcie Chelsea z Valencją. Jest mi trochę smutno, że The Blues przegrało to spotkanie. Jestem fanem angielskiej piłki i pewnie z tego powodu to wynika. Kibice na Stamford Bridge na pewno czuli wielkie rozczarowanie. Jasno trzeba przyznać, że to klub z Premier League grał lepiej, szybciej, dokładniej i atrakcyjniej dla oka, a jednak przegrał ten mecz. Piłkarze Chelsea wypracowali sobie dużo akcji, ale nie potrafili skutecznie ich wykończyć, a nawet oddać uderzenia. Kilka dogodnych okazji zmarnował Willian.
Po rzucie wolnym w drugiej części gry to Valencia wyszła na prowadzenie. Abraham nie nadążył za Rodrigo i to właśnie on okazał się strzelcem jedynej bramki w tym meczu. Z kolei Ross Barkley nie trafił rzutu karnego, po tym jak piłkarz nietoperzy zagrał piłkę ręką w polu karnym. To była najlepsza okazja ze strony The Blues na zdobycie bramki. Chelsea do końca próbowała, ale nie potrafiła pokonać swojej nieskuteczności. W pierwszej części gry doszło jeszcze do brutalnego faulu. Mason Mount został sfaulowany przez Francisa Coquelin. Niestety faul byłego gracza Arsenalu skończył się kontuzją piłkarza Chelsea. A teraz ciekawostka. 17 września 2006 roku Tomasz Kuszczak zadebiutował w bramce Manchester United, niestety w przegranym 1-0 meczu z Arsenalem. W poprzednim filmie zapomniałem, aby dać odpowiedź na zagadkę, tak więc tym piłkarzem jest Xavi. Co prawda nie każdy trafił, bo było kilka innych odpowiedzi, jednak zdecydowana większość trafiła. Moje gratulacje. Dziś zagadki nie będzie, ale w komentarzu musicie napisać nazwę waszego lokalnego, miejscowego klubu. Być może tam gracie, a być może kiedyś reprezentowaliście jego barwy. Ja wybiorę jeden z nich i herb waszego klubu pojawi się jako zagadka w kolejnym filmie. Zapraszam do oglądania. Już dziś o godzinie 21 na Parc des Princes PSG podejmie Real Madryt. Jest to wielki hit i chyba każdy na niego czeka. Spotkanie te powinno być dosyć dziwne dla Neymara, który ostatecznie pozostał w PSG, ale przez długi czas łączony był m.in. z Realem Madryt. Wiemy, że Zinedine Zidane na pewno porządnie przygotował królewskich do tego meczu. Francuz wiele razy podkreślał, że nie lekceważy żadnego przeciwnika i lekceważenie PSG no byłoby naprawdę trochę dziwne, ale po ich ostatnich spotkaniach, braku formy i kontuzji podstawowych graczy, to Real Madryt mimo tego, że na wyjeździe jest zdecydowanym faworytem. Thomas Tuchel w dalszym ciągu nie będzie mógł skorzystać m.in. z Edisona Cavaniego czy Kyliana Mbappé. Zinedine Zidane do Paryża zabiera 19 piłkarzy, jednak w jego ekipie również zabraknie kilku graczy. M.in. Marco Asensio, Isco, Luki Modricza czy Marcelo. Tak więc Real też będzie poważnie osłabiony. Wymienionych piłkarzy zabraknie z powodu kontuzji, a za otrzymane kartki w poprzednim sezonie nie zagra również Sergio Ramos, jak i Nacho. Rafael Varane udzielił wywiadu Le Parisien. Pytano go m.in. o Neymara i jego możliwy transfer do Realu Madryt. Było o tym bardzo głośno. W klubie nie rozmawialiśmy o tym za dużo, bo skupialiśmy się na swoim starcie sezonu. Każdego dnia było jednak nowe ogłoszenie. Na końcu trochę się w tym zgubiliśmy. Obrót spraw mnie zaskoczył. Zawsze podchodzę do plotek z ostrożnością. Dopóki nie zakończą się negocjacje, ogólnie wolę stać z tyłu. Przed startem spotkania z Borussią Dortmund w ramach fazy grupowej Ligi Mistrzów, trener FC Barcelony Ernesto Valverde wypowiedział się na temat wielkiego talentu FC Barcelony. Ansu Fati podbija Katalonię. Nagrywając to nie mam pojęcia, czy zagrał w meczu z Borussią, czy też nie, po prostu nagrywam to wcześniej, ale jeśli tak się stało, to został on najmłodszym piłkarzem Barcelony, który zagrał w Champions League. Nie rozmawialiśmy za wiele o rzeczach innych niż taktyka. Nie podoba mi się dawanie rad. Oczywiście trzeba rozmawiać z zawodnikami, ale też dać im nieco przestrzeni. Chodzi o to, żeby wszyscy traktowali go normalnie. Wiem, że to, co się z nim dzieje, jest wyjątkowe. Jeśli jutro zagra, będzie to wynikało z potrzeby drużyny, a nie chęci pobicia jakiegoś rekordu. Jesteśmy nim zachwyceni.
David De Gea podpisał kolejny kontrakt z Czerwonymi Diabłami. Umowa, jaką zawarł, obowiązuje do 2023 roku, ale klub ma prawo przedłużyć ją o kolejny rok. I chyba teraz stało się jasne, że zostanie on kolejną legendą Manchester United. Szkoda tylko, że trafił na zły okres w historii tego klubu. Tak powiedział po podpisaniu kontraktu. To ogromny przywilej, że jestem w tym klubie już 8 lat i będę miał okazję kontynuować moją karierę w Manchesterze United. To wielki zaszczyt. Odkąd przyszedłem tutaj, nie wyobrażałem sobie, że zagram ponad 350 spotkań. Teraz moja przyszłość została wyjaśniona. Chcę pomagać drużynie wygrywać trofea i wierzę, że możemy tego razem dokonać. Bramkarz reprezentacji Szwecji Olsen w tym okienku transferowym opuścił AS Romę. Powodem takiej decyzji była kontuzja barku, która na około 4-6 miesięcy wykluczyła go z gry. Dopiero kilka dni temu został zaprezentowany jako piłkarz Cagliari. Na konferencji prasowej szukał wyjaśnienia, co poszło nie tak w Rzymie. Mówię o tym filmie szczególnie dlatego, że jeszcze niedawno bramkarzem Romy był Wojciech Szczęsny. Nie wiem, ale teraz Cagliari jest dla mnie najlepszą opcją. Przede mną jeszcze jeden rok na nabranie doświadczenia w włoskiej piłce, co sprawi, że będę mocniejszy. We Włoszech presja jest znacznie większa niż gdy grałem w Danii, w Kopenhadze. Gra się inaczej. Myślę, że doświadczenie zaczerpnięte w Romie i ogólnie bycie tutaj od ponad roku bardzo mi pomaga. Teraz muszę jak najlepiej wykorzystać swoją szansę w Cagliari. Pamiętajcie, że możecie ocenić ten film, będzie mi mega miło. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.